Jest mi bardzo przykro, kochani, ale niestety muszę skrytykować debatę. Nie była równa. Jest coś niesłychanie smutnego, żeby żywy człowiek z krwi i kości potykał się z manekinem napędzanym w dodatku przez sztuczną półinteligencję. W dodatku o przeterminowanych bateriach, które z każdą mijającą minutą wydawały się słabnąć. W efekcie Karol Nawrocki wykonał kilka precyzyjnych ciosów, które doszły. Po pierwsze był to cios w zęby z panią Dulkiewicz, która ukryła emeryta, tak żeby Nawrocki nie mógł do niego dotrzeć. Następnie kontra w sprawie pana Saryusza Wolskiego. Wreszcie wydobycie zdjęcia pedofila z Targówka. To powinno wystarczyć. Przewaga była, stale rośnie, a na miejscu Rafała za żadne skarby nie pojechałbym jutro do Mentzena, bo przypominałoby to rzucenie się pod walec drogowy.